Żyjemy w czasach kryzysu ekologicznego i kryzysu klimatycznego. Mamy świadomość, że coraz więcej granic planetarnych jest przekraczane w wyniku presji działalności człowieka wywieranej na środowisko przyrodnicze. Dlatego powinniśmy poszukiwać takich sposobów postępowania w całej gospodarce, także w rolnictwie, które będą bezpieczne dla środowiska przyrodniczego, nie będą naruszały stabilności systemu przyrodniczego. O tej stabilności systemu przyrodniczego decydują dwa wielkie procesy ekologiczne. Jednym z nich to jest przepływ energii przez ekosystem, a drugi to jest krążenie materii, które w ekosystemie występuje i dzięki czemu tak naprawdę w biosferze, w systemie przyrodniczym nie powstają odpady. Ekologiczna produkcja rolnicza jest najbardziej pożądanym kierunkiem produkcji rolniczej, dlatego że ona w najmniejszym stopniu ingeruje w środowisko przyrodnicze, w najmniejszym stopniu oddziałuje negatywnie na środowisko przyrodnicze. Rolnictwo ekologiczne łączy ze sobą najczęściej zarówno uprawę roślin, jak i produkcję zwierzęcą. Dzięki czemu tak naprawdę w ramach jednego gospodarstwa możemy zamknąć obieg materii, bo to, co wyprodukujemy, częściowo to, co wyprodukujemy, możemy użyć jako paszę dla zwierząt, natomiast odchody zwierząt możemy kompostować i wykorzystać jako nawóz, najbardziej cenny nawóz, dlatego że on jest naturalny, on nie ma w sobie sztucznych, chemicznych związków, on wzbogaca glebę w węgiel organiczny, dzięki czemu zwiększa się tak naprawdę także możliwość retencjonowania wody w glebie. Dlatego uważam, że cel, który postawiła Unia Europejska, aby w 2030 roku uprawy ekologiczne, czyli gospodarstwa ekologiczne zajmowały 25% przestrzeni rolniczej Unii Europejskiej, jest jak najbardziej słuszny, dlatego że on buduje bezpieczeństwo nas, konsumentów obecnych, ale także służy bezpieczeństwu naszych dzieci i naszych wnuków. Szukajmy produktów ekologicznych, starajmy się je wybierać, dlatego że z punktu widzenia bezpieczeństwa środowiskowego, z punktu widzenia nienaruszalności przestrzeni ekologicznej i nienaruszalności granic planetarnych, czyli systemu klimatycznego, czyli zawartości wód, czy ilości wód, czyli jakości powietrza, rolnictwo ekologiczne jest najlepsze i nie oddziałuje na te czynniki negatywnie.